Wojskowy Federacji Rosyjskiej opowiedział przyjacielowi o, niskich, o niskim żołdzie i braku i o braku wody.
Ты там как, нормально все?
Jak tam u ciebie, w porządku?
Ну, нормально, блядь, в кольцо берут, пидорасы,
Ta, w porządku, kurwa. Biorą nas w otoczenie, dranie pieprzeni.
Я так хуй понял, кто кольцо замыкает.
Pieprzonek. Rozumiem, że kolco, w sensie zamykają otoczenie, wy czy oni?
Это вы или они? Да пизда, нахуй, они, блядь.
Piździec, oni, kurwa.
Ебать, тут половина съебалась, нахуй, прикинь, по деревням, нахуй.
Połowa tu spierdoliła, wyobraź, na wioskach, kurwa.
Осталось, блядь, человек пятьдесят, шестьдесят,
Zostało po wioskach, po, uciekali do wiosek, zostało pięćdziesiąt sześćdziesiąt osób, a mówią, kurwa, sto pięćdziesiąt.
а говорят сто пятьдесят. Вот, слышишь?
O, słyszysz, kurwa?
Ух, ебать, это стреляют.
O, ja pierdolę. Strzelają?
Да, блядь. <laughs> Тут вертушки хуярят, блядь.
Tak, kurwa, strzelają. Tu napierdalają helikoptery.
Тут знаешь, сколько трупов уже, пизда.
Wiesz, ile to jest ciał, to jest piździec.
Заебали спасать, нахуй.
Wkurwiają już, nie mo- już nie da się ratować.
Пожрать хоть дают там, не?
Ja pierdolę, ale macie jakieś żarcie, nie?
Да ну, нахуй, раз, блядь, трое суток, блядь.
No chuj tam, raz na trzy doby dają nam jedzenie, wodę, z kałuż pijemy.
Вот, воду из луж пьем, блядь. Ебать.
Ja pierdolę.
Дождь собираем, блядь.
Zbieramy deszcz, kurwa.
Слышишь? И Путин говорил, блядь, мобилизованным сто девяносто тысяч будут платить.
Słyszysz? I Putin mówi, zmobilizowanym po sto dziewięćdziesiąt tysięcy będą wypłacali.
Пацанам вот, по две, по четыре тысячи приходит, блядь, на карту.
Chłopakom tu po dwa, po trzy, po cztery tysiące dostają na, na konto.
Прикинь.
Wyobraź sobie.
Ебать, а если за четыре тысячи вот так воевать, нахуй, я, блядь, военкому пойду, ебало набью, нахуй.
Ja pierdolę. No za cztery tysiące jak tak walczyć, to ja kurwa do wojenkoma pójdę i wpierdol mu spuszczę.
В рот насру, блядь.
Nasrę mu w usta. Z...
Посиди, приди под пулями за четыре тысячи в день.
Posić, powiedz mu, pod kulami za cztery tysiące dziennie.
Иди,
Jakie dziennie?
месяц, А, месяц, да?
Na miesiąc. Aha, na miesiąc. Ta.
В
Ja pierdolę.
месяц, ебаный рот.
Szyb, w mie- miesiąc ja pierdolę.
Ты с голоду сдохнешь, чем тебя убьют, нахуй.
Szybciej, z, z, szybciej umrzesz przez głód, niż cię zabiją. <laughs>